Przyda nam się drobna pomoc.
Hey, hey. Alright. I'm not giving up. I'm not giving up. No, I'm not giving up. No, I'm not giving up.
Udało się! Nasz społeczny ogródek jest przepiękny!
O, nie mogę się już doczekać koncertu podczas wielkiego otwarcia.
Chcecie coś zjeść?
A ja mam napoje.
Witajcie! Jako założycielki Klubu Pomocników z Malibu z radością witamy was wszystkich w nowym ogrodzie społecznym.
Super! Oby spodobał wam się tak, jak nam podobało się jego tworzenie.
Każdy z nas może mieć wpływ na swoją okolicę.
I może się przy tym bawić!